tvPodkarpacie.pl.
Od kilku dni dość głośno jest o zdarzeniu, do jakiego doszło w oddziale dziecięcym sanockiego szpitala. Według relacji ojca matka z chorym 14-miesięcznym dzieckiem musiała spać na podłodze. O komentarz w tej sprawie poprosiliśmy radnych powiatu. Ku naszemu zdziwieniu prawie nikt z pytanych nie chciał zabrać głosu w sprawie traktowania rodziców dzieci w sanockim oddziale dziecięcym. Wicestarosta Wacław Krawczyk oraz członek zarządu Rady Powiatu w Sanoku Alicja Wosik odmówili komentarza, twierdząc, że w imieniu zarządu głos zabierze starosta. Radny Sebastian Niżnik z rozbrajającą szczerością stwierdził, że nie może zabrać głosu, ponieważ nie zna sprawy. Z kolei radny Bogdan Struś chętnie zabrałby głos w sprawie, ale po negocjacjach pielęgniarek z dyrektorem, bo omawiane tematy mają być rzekomo pokrewne. Pozostał nam więc komentarz starosty.
Sprawa jest wyjaśniana w tym momencie w ramach kompetencji przez dyrektora szpitala. Myśmy sprawdzali, tam jest możliwość w chwili obecnej dla części osób, matek, przebywania na tym szpitalu. Dyrektor tłumaczył, że sytuacja była nadzwyczajna, bo obłożenie na miejsc było prawie dwukrotnie większe niż średnie. W związku z tym w danym momencie tych łóżek im brakowało. Niemniej szpital przygotowuje się na taką sytuację i jest rozważana już wcześniej zresztą przez dyrektora, zgłoszona podczas naszej wizyty jakiś ponad miesiąc temu, propozycja zagospodarowania części korytarza na takie właśnie pomieszczenia, gdzie mogłyby przebywać osoby towarzyszące dzieciom. Czyli docelowo jest próba zwiększenia ilości tych miejsc, niemniej w sytuacjach epidemiologicznych, takich, gdzie przybywa wyjątkowo duża ilość dzieci i obostrzenia sanepidu, gdzie nie można łączyć niektórych osób, te, które są już praktycznie wyleczone i przed wypisem i te, które dopiero są przyjęte, no nie zawsze musimy się liczyć z takimi sytuacjami, że w pierwszej kolejności jest ważne dziecko, a dopiero potem możliwość jak najbardziej słuszna, bo to i dla szpitala jest wielka korzyść, jeżeli matka może bezpośrednio zaopiekować się dzieckiem, bo nikt tak nie potrafi się opiekować jak matka. Przy najlepszej nawet chęci pielęgniarka nie zastąpi matki. Taka sytuacja wynikła po raz pierwszy i trudno było przewidzieć, że akurat w takim momencie braknie tego łóżka z powodu zbyt dużej ilości pacjentów na oddziale. Myślę, że w najbliższym czasie to zostanie rozwiązane, niezależnie od tego, czy to będzie do tego wymagała pomoc starostwa, czy to nie są takie pieniądze, które sam szpital nie mógłby udźwignąć.
tvPodkarpacie.pl.